Nie wiedziałem, że do mnie.
Rozmawialiśmy telefonicznie. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, Marek Olech.
Chcielibyśmy porozmawiać o tym zaświadczeniu, które występował pan Paweł Maksymiak. Ja pełnomocnictwo wysyłałem już pisemnie.
Mhm.
Chcielibyśmy porozmawiać, co to za dokument został wysłany do pana Pawła Maksymiaka i czy dlaczego nie możemy otrzymać tego zaświadczenia, bo to jest ważne ze względu na przetarg, który pan chce wystąpić.
Panie mecenasie, do dzisiaj mam termin odpowiedzi na złożone przez pana Pawła Maksymiaka dokument do urzędu i dzisiaj taki dokument wydam państwu.
A może pan ale może pan powiedzieć, czy to będzie decyzja taka, czy będzie...
Nie wiem, proszę pana, ja sam osobiście nie wydaję takich dokumentów.
Mhm.
Ja opieram się, dałem to do Wydziału Merytorycznego. Wydział dzisiaj przygotuje odpowiedź, ja podpiszę i dzisiaj państwo otrzymacie takie.
Rozumiem, ale mam prośbę, żebyśmy, bo oczekiwałbym, szczerze mówiąc, jakiegoś bardziej przyjaznego stosunku polegającego na tym, że my odbierzemy to stąd, żeby tego nie wysyłać, jeżeli pan mówi.
Mhm. Proszę bardzo, nie ma problemu.
Bo pani ma pełnomocnictwo, ja mam pełnomocnictwo i chcielibyśmy po prostu zobaczyć, co to jest.
Proszę bardzo.
No to poprosimy.
Znaczy myślę, że pan Paweł może sam osobiście odebrać to.
Dobrze, ja mam takie pytanie. Paweł, ale ja mam zadam pytanie jeszcze, ale ja mam prawo jeszcze, ale mam prawo zadać.
Ale ja już państwu odpowiedziałem. Ale ja już państwu odpowiedziałem. Dzisiaj wydam takie oświadczenie.
Syn prowadzi gospodarstwo hektar 47.
Mhm.
Podatki, jest akt notarialny. To jak nie mogę dostać takiego oświadczenia, że nie prowadzi osobiście gospodarstwa?
A czemu pani twierdzi, że pani nie może dostać? Ja dzisiaj powiedziałem wyraźnie. Dzisiaj urząd wyśle podpisane przeze mnie takie zaświadczenie.
Panie burmistrzu, jeszcze.
Ale takie zaświadczenie podpisane, no to...
Nie wiem, proszę pani, przygotowuje mi wydział w tej chwili dokumenty, które będą zgodne z prawem. Jeżeli są to, jeżeli pan będzie potwierdzenie wszystkiego, co jest tutaj, to takie państwo otrzymacie.
Mhm. A może pan już w tej chwili powiedzieć mniej więcej, jaka...
Nie, nie wiem.
No bądź mniej.
Nie wiem.
No pan nie wie, no po prostu, wie pan co, wczoraj rozmawiał,
No ale panie mecenasie, czy pan uważa, że ja się wszystkim...
Nie, nie, ja rozumiem, że nie.
Czy pan uważa, że ja się wszystkim zajmuję?
Rozumiem, że nie, ale myślę, że już pan rozmawiał na ten temat.
ale...
Wie pan, gdyby to chodziło o to, że mamy czas, to moglibyśmy spokojnie czekać. Sprawa jest na tyle pilna, że inne osoby dostają to w miarę szybko i praktycznie od ręki. Tu sprawa jest taka, że ten dokument...
Może tak było kiedyś.
Nie, no było tak samo w
Nie, cały czas jest.
Może tak było kiedyś.
ubiegłym tygodniu. Chodzi tylko o to, że potrzebne to jest do przetargu. Ja tego nie wiem.
Panie mecenasie, dzisiaj zgodnie z terminem.
Ale wczoraj dzwonił pan Ryszard Grzesiak do pana i pan powiedział, że nie wyda tego oświadczenia. Tak pan powiedział, no to dlaczego pan teraz inaczej? O, proszę.
Ale o co? Panie mecenasie, jutro jeszcze raz panu powtarzam.
Nie, no tak, ale dzwonił. No to dlatego mówię, bo pan w tej chwili kłamie, nie?
Dzisiaj wydam państwu takie oświadczenie zgodnie z terminem KPA.
No, bo Grzesiak dzwonił do pana, nie?
No dobrze, ale czy możemy się...
Bo Grzesiak do pana rozmawiał telefonicznie, pan powiedział, że nie wyda
A niech pani nie krzyczy. A niech pani nie
Pani Danuto, niech pani
oświadczenia.
krzyczy.
poczeka. Mam taką prośbę. Bo nie, ja tu nie przyjechałem, żeby się awanturować, ani... Chodzi tylko o to, chciałbym ustalić, czy możemy to odebrać dzisiaj i czy ewentualnie ja mógłbym do pana zadzwonić za 2 czy 3 godziny i czy pan mógłby mi powiedzieć, jaka to będzie decyzja.
Umówmy się o godzinie 13. Niech pan do mnie zadzwoni.
Dobrze.
Powiem panu, jaka jest decyzja, tak?
Czyli możemy uznać, że taka jest między nami dżentelmeńska umowa.
Tak.
No dobrze, to ja o 13 dzwonię.
Tak. Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.